Ok. Pewnie się mnie zapytacie, co zrobiłem, że mój system się nie chce uruchomić. Jedną rzeczą, jaką zrobiłem, było odpięcie podczas instalacji systemu, odpiąłem pendrive'a, na którym jest zainstalowany system. Dokładnie było na nim zainstalowany Windows 7 i odpiąłem go podczas instalacji, przez co kody, które były w naszym pendrive'ie, jakby zostały niezapisane na komputerze, przez co nam się pokazuje plik, żebyśmy zrestartowali komputer i podłączyli ponownie pendrive'a. Pendrive to jest dokładnie, nie wiem, czy wam to będę tłumaczył, ale wytłumaczę wam tak pokrótce. Pendrive to jest takie urządzenie przenośne, dokładniej dysk przenośny, z którego można skorzystać przy po prostu skorzystać do na przykład zainstalowania systemu bądź innych plików, do przenoszenia ich z miejsca w miejsce. No i tak, wpinamy sobie takiego otóż pendrive'a. Takiego pendrive'a otóż wpinamy sobie w obudowę naszego laptopa. Po wpięciu go wciskamy guzik. Najpierw wkładamy nasz pendrive z systemem operacyjnym, później włączamy komputer i wciskamy guzik, który jest dedykowany do włączenia komputera, czyli bądź jest to guzik w UEFI, jest to bodajże guzik Delete, a w starszych komputerach jest to guzik Escape bądź E2, F2. Jeden z tych 22 guzik, z tych trzech guzików działa u Was, także możecie się pochwalić, czy ten poradnik jest pomocny. Ok, bierzemy się do instalowania systemu operacyjnego. Włączamy komputer, wciskamy cały czas guzik F Escape w tym moim przypadku mojego komputera. Jeżeli się nam nie udało, wyłączamy komputer po raz kolejny do momentu, aż nas nie uda się nam dojść do systemu UEFI bądź BIOS w starszych komputerach. Próba numer 2. Wciskamy OK. W tym momencie wyrzuci nas w przypadku tego laptopa, czyli HP Pavilion DV6 z 2006 roku, wyrzuca nas do systemu Startup Menu. Przy użyciu F1 mamy informacje o systemie. Przy użyciu guzika 2 mamy diagnostykę systemu. Jeżeli wciśniemy F9, przenosi nas do bootowania systemu, czyli do tego naszego pendrive'a, którego możemy znaleźć, który do czego później zejdziemy. Później mamy BIOS Setup, czyli możemy ustawić różnego typu rzeczy w naszym BIOSie bądź UEFI, zależy, co kto z nas ma. Później F11 to jest System Recovery, czyli system, jakby zainstaluje się stary, wcześniejszy system operacyjny, z którego korzystaliśmy, i przy użyciu F12 mamy bot internetu, czyli po prostu możemy sobie ustawić rzeczy, jeżeli chodzi o internet. Ja wciskam w tym momencie guzik F9, ponieważ my szukamy znalezienia naszego pendrive'a. Po wciśnięciu guzika F9 na klawiaturze przenosi nas do Boot Manager, w którym musimy wcisnąć, znaleźć nasz dysk, nasz USB dokładniej i musimy na niego jakby najechać. Musimy na niego dać, musimy przejść przy użyciu naszych otóż strzałek w klawiaturze, jakie mamy tutaj. Tutaj mamy strzałeczki, którymi możemy się poruszać. Góra, dół, chociaż z tego, co widzę, nie działa, a nie działa. Góra, dół. Ok. Jeżeli już znaleźliśmy nasz dysk, przechodzimy tymi guziczkami góra, dół, szukamy do naszego dysku, do naszego USB. Jeżeli już znajdziemy naszego USB, wciskamy guzik Enter i powinno, jeżeli jest na nim system, powinno nas przenieść do czegoś takiego. W sumie to będę pierwszy raz testował tego laptopa, tak w sensie tego pendrive'a, bo nie wiem, czy na nim jest system, także zaraz się okaże. I bodajże tak. Na tym pendrive'ie mamy system i przeniesie nas do bota, do dokładnie menadżera Windowsa. I szukamy na naszym komputerze, powinno gdzieś pisać bodajże, jaki procesor, jaką potrzebujemy wersję systemu operacyjnego, czy jest to 64-bitowa, czy 32-bitowa. Najczęściej jeżeli macie Intel Core i3, to najczęściej jest to 64-bitowa, ale nie zawsze. No więc wiecie. System zaczyna się w tym momencie ładować, więc widzimy się, jak już się załaduje i dojdziemy do kolejnej sceny.
Same time, turn on narrator.
Okej, widzimy się po raz ponownie, czekajcie, bo...
Okay, enough intro. Let's dig in.
Dobra, weźmy to sobie tak na 7 dajmy, bo trochę za głośno jest ta baba. Okej, musimy teraz ustawić nasz język, w sensie region, w którym mieszkamy. W moim przypadku są to Stany Zjednoczone. No bo w tym momencie przebywam w Stanach Zjednoczonych, więc... Klawiaturę, no to wybieramy polską, jeżeli mieszkamy w Polsce. Jeżeli potrzebujemy angielską, to ustawiamy US. Dajemy tak. Czy chcemy dodać drugą klawiaturę? Jeżeli chcemy, klikamy Add drugą, w sensie Add Layout, czyli dodajcie drugą klawiaturę. Albo klikamy Skip. W moim przypadku klikamy Skip, ponieważ nie potrzebuję więcej klawiatur. Czekamy, zajmie to być może dłuższy moment. Szukamy naszego internetu, który w moim przypadku to jest ten internet. Łączymy się z naszym internetem. Chwilę to zajmie, jak zawsze.
Klikamy Enter. Czekamy chwilę. Szuka nam. Ok, jeżeli się już połączyliśmy, klikamy Next. W tym momencie pisze nam, że musimy poczekać chwilę, ponieważ bardzo są teraz robione bardzo ważne rzeczy, więc czekamy sobie chwileczkę. Może to zająć długi, może to zająć krótki czas. Wszystko zależne jest od naszego złącza internetowego oraz od szybkości naszego komputera. Widzimy się, jak się to już zrobi, bo czuję, że to będzie długo trwało. Ok, teraz musimy albo się zalogować na nasze konto Microsoft, które no, mamy razem jakby, albo po prostu klikamy, że możemy stworzyć konto. Widzę, że teraz już nie ma tej opcji, co było kiedyś. Więc po prostu ja tworzę jakby nowe konto, znaczy no, loguję się na stary. Co tu dużo mówić, więc ja się loguję na stary, żartuję. Logujemy się przy użyciu naszego maila jak zawsze. Nie wiem, jak mam zrobić małpę, bo nie mam klawiatury, bo mi klawiatura nie działa. Jak to zrobić działającą klawiaturę? Czekajcie, chyba mam tutaj drugą klawiaturę, więc dajcie mi sekundę. Jak zawsze się nie przygotowuję na filmy, tym razem też się nie przygotowałem, dobra. Mam klawiaturę, jest dobrze. To jest bardzo dobry znak, ponieważ już mamy klawiaturę. Nigdy się nie przygotowuję na filmy, jakby coś. Na klawiaturze przyciskamy przycisk Shift oraz 2. Dzięki czemu mam guzik małpa. Teraz wpisujemy naszego pełnego maila oraz hasło do tego konta, jakie otóż mamy. Więc klikamy tutaj i wpisujemy hasło, jakie mamy do niego. A niestety nie wszyscy pamiętają hasło. Także teraz mogę być chwileczkę cicho, ponieważ nie pamiętam hasła jak zawsze. Więc wrócimy, postaramy się. Ok. No tak. No dobra, a czy da się to jakoś zrobić bez użycia hasła? <laughs> No ja nie pamiętam. Czekajcie, postaram się wpisać moje hasło do konta. Widzimy się, jak już wpiszę. Ok, już jestem na naszym komputerze. Wchodzimy na stronę, która się nazywa www.microsoft.com albo wpisujemy Windows 10 Tool. Przenosi nas to do systemu, do zainstalowania systemu, dokładniej samego systemu bez klucza, co nie? To jest sam instalator, bez niczego. Klucz można zakupić oczywiście do systemu operacyjnego, można zakupić na stronie Microsoftu za bodajże $200. Aczkolwiek, no, ja mam dla Was tylko że to jest taka przestroga dla Was. Możecie sobie zainstalować Windowsa 10, który w tym momencie jest najnowszym systemem operacyjnym od nas, którego można no, zainstalować sobie przez to, no nieważne.
Dajemy sobie Download Tool Now, który mamy tutaj w tym miejscu, klikamy sobie w to, podpinamy sobie naszego pendrive'a, o którym wam zapomniałem wspomnieć, aczkolwiek ja nie będę już tego robił, bo już to rozrobiłem wcześniej, ale pokażę wam kiedyś na innym przykładzie po prostu później. Kiedyś wam pokażę. <laughs> Teraz już po prostu mam zainstalowany chyba na tym pendrive'ie, tak mi się wydaje, także nie będziemy musieli robić. I tak, widzimy się już przy tamtym komputerze, jak będę instalował system operacyjny. Ok, oj, przepraszam. Jeżeli się już zalogujemy, to będziemy pisać coś takiego, czy chcemy stworzyć PIN. W sumie musimy stworzyć PIN, więc klikamy Create PIN, który jest na niebiesko. Stwórz PIN. No i ustawiamy jakiś PIN. Ponieważ ja nie wiem, jakiś ustawię, może nie wiem, ja sobie taki PIN sobie ustawimy. Myślę, że to będzie perfekcyjny PIN, żeby go szybko zapamiętać, ponieważ nie ma co dawać pinu, którego nie zapamiętamy. Niektórzy ludzie tak robią, a później muszą instalować system operacyjny po raz drugi albo go naprawiać, co jest trudniejsze, więc ja zalecam po prostu. Tutaj polecam nic nie zmieniać, gdyż to są ustawienia, które powinny być, także nie zmieniajcie nic. Klikamy, że akceptujemy. Tutaj może nam się coś takiego pokazać, do czego chcemy go używać, tego komputera. W moim przypadku będzie to bardziej do szkoły, nie, tutaj nie, to będzie bardziej stworzony komputer dla gier i tego typu rzeczy. Klikamy, że akceptujemy. Klikamy yes i tyle. Teraz czekamy moment. Tutaj klikamy lepiej, dajemy do it later, ponieważ tego naprawdę nie preferuję tego klikać. Tutaj klikamy, że chcemy do naszej chmury. Klikamy next i czekamy. Tutaj no niestety nie mamy jakby tego Microsoft 365 Trial, chociaż możemy kliknąć Try for free, ale to naprawdę nie polecam. Powinno nas w tym momencie wyrzucić na naszą kartę w teorii. Dokładnie, ale no, klikamy nie dziękuję, ponieważ lepiej to zrobić później już w naszym systemie operacyjnym. Tutaj można używać Xbox Game Pass, ale ja tego też nie preferuję. Klikamy nie dziękuję. Tutaj jeżeli chodzi o Cortanę, no Cortana to jest jakby asystent wirtualny Windowsa. Klikamy Accept, czy tam Next, już nie pamiętam, pisał chyba Accept. I mamy naszą Cortanę. Ok.
Także no Windows się już nam zaczyna instalować w tym momencie. Cześć. Zostaw wszystko nam i będzie wszystko gotowe dla Ciebie. No i tyle. To już jest koniec naszego poradnika, jak zainstalować system Windows. Także zapraszam Was do kolejnych i do zobaczenia. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa.